Udało się złapać byka za rogi.
Ja przez te kilka miesięcy miałem okazję poznać pana ministra Żurka i oprócz tego, że to jest twardy gość, to jeszcze jest bardzo zdeterminowany.
Trzymam kciuki za Waldemara Żurka.
Minister Sprawiedliwości Waldemar Żurek po 2 miesiącach od objęcia stanowiska wystawił ocenę rządowi koalicji. Ale to nie wszystko. Przygotował tajny plan B na wypadek, gdyby prezydent Nawrocki zablokował reformy. Za pół roku ma być gotowa lista aktów oskarżenia dla polityków PiS, Morawiecki, Ziobro, Obajtek. A na końcu dowiesz się, dokąd minister planuje wyjechać po zakończeniu misji i dlaczego robi to, co robi. Jak Waldemar Żurek ocenia pracę koalicji w skali szkolnej?
Sobie to w ogóle nie mogę przyznać, bo 2 miesiące to mało, 3,5, ale myślę, że chciałbym dociągnąć do takiej mocnego 4+.
Dobrze, koalicji.
Dlaczego jeszcze nie jest idealnie? Czy wyznacznikiem były wybory prezydenckie?
Oczywiście było takie przekonanie, że wybory prezydenckie otworzą nam tą bramę szerzej i będziemy mogli dzisiaj już być po kilku ustawach. I myślę, że tak by było, ale nie jest. Oczywiście były dwie różne wizje. Pierwsza wizja mojego poprzednika, który rozpoczął w bardzo trudnym momencie. Udało się złapać byka za rogi, jeśli chodzi o prokuraturę. W prokuraturze bardzo dużo się zmienia, ale to jest instytucja ogromna, hierarchicznie podporządkowana. Jest już na biegu ustawa o podziale prokuratury. Komisja bardzo intensywnie pracuje nad zmianą ustawy o prokuraturze.
Wbrew przeszkodom i politycznym naciskom dzieje się coś, co jeszcze niedawno wydawało się niemożliwe. Ministerstwo Sprawiedliwości ruszyło z kadrową ofensywą, zmieniono rzecznika, prokuratorów regionalnych, a efekt mrożący, który przez lata paraliżował niezależnych sędziów i prokuratorów, po prostu się skończył.
No pamiętajmy, 3 miesiące temu był jeszcze rzecznik ministra Ziobry, który był takim prokuratorem dla prokuratorów, który mógł ich oskarżać, więc ja słyszałem od prokuratorów o efekcie mrożącym. To się odblokowało.
Panie ministrze, ale
Efekt mrożący, który przez lata paraliżował sędziów i prokuratorów. Co to oznaczało? Przez 8 lat rządów PiS niezależni sędziowie i prokuratorzy żyli w strachu. Rzecznik dyscyplinarny mógł ich oskarżać za każdą decyzję. Efekt? Ludzie bali się działać.
10 zmian kadrowych w prokuraturze na postępu, zmiana rzecznika, wszyscy prokuratorzy regionalni są zmienieni. Wreszcie mamy zespoły śledcze, które powołał Adam Bodnar. Mamy już na ukończeniu pewne sprawy, jest dużo aktów oskarżenia.
Niestety z perspektywy obywatela to wygląda następująco. Bałagan jest jeszcze większy. Trybunał Konstytucyjny, który orzeka, ale jego wyroki nie są publikowane i nie są uznawane. Sędziowie dalej są podzieleni. W zasadzie nie widać tych efektów. Wydaje się, że chaos się pogłębia.
To, że będzie chaos, to ja mówiłem kilka lat temu. I jak wszyscy ci, którzy uważali, że jakoś to będzie, ja powiedziałem nie, będzie chaos. I jesteśmy teraz w takim epicentrum, ale Pokazałem ustawę, zrobiłem ją właściwie po 2 miesiącach urzędowania i ona jest kompleksowa. I ona ten chaos ma załagodzić. Prezydent jak jej nie podpisze, to będzie musiał stanąć przed swoimi wyborcami i pokazać, co on proponuje. My mówimy tak, mamy orzeczenia sądów europejskich i naszego legalnego Sądu Najwyższego. Ten chaos zrobiliście wy, czyli także ci, którzy dzisiaj wspierają prezydenta, odpowiadają za ten chaos. Jeżeli ja słyszę w dniu zaprzysiężenia, że prezydent mówi to ja będę decydował, kto w Polsce łamie konstytucję, kto może być sędzią, tak jakby nie widział, że jest rozdział Krajowa Rada Sądownictwa, czyli prezydent chce stworzyć system prezydencki bez zmiany konstytucji.
Ale prawdziwy thriller zaczyna się teraz. Minister Żurek przedstawił kompleksową ustawę praworządnościową, która ma załagodzić chaos w sądach. Problem? Prezydent Karol Nawrocki już zapowiedział, że jej nie podpisze. Czy to oznacza koniec reform?
Więc my chcemy pokazać wszystkim Polakom. Słuchajcie, jest dobry projekt. Prezydent chce rozhuśtać łódkę wtedy, gdy mamy wojnę na Ukrainie, gdy potrzebujemy się jednoczyć i chcemy porządku w sądach. Do tanga trzeba dwojga. Jeżeli ja jestem na zaprzysiężeniu prezydenta i słyszę, że dalej jest inny prokurator generalny i mówi, ja będę decydował i widzimy te krzyki. Ja nie krzyczę, tylko mówię, siądźmy, pokazałem dobry projekt. W wielu moich wypowiedziach jest zaproszenie do rokowań i mówię, panie prezydencie, to jest projekt dobry dla Polaków.
Prezydent odpowiedział.
A prezydent mówi nie. Ja wysłałem taką ofertę, mówiąc w mediach, że jestem otwarty. Prezydent na razie tą ofertę odrzuca. Mówi, że coś pokaże, ale ja mam konkret. Ja mówię, ta ustawa stabilizuje system. Zachowujemy wszystkie orzeczenia w mocy.
Minister Sprawiedliwości od początku przygotowywał się na scenariusz, w którym prezydent Karol Nawrocki zawetuje kluczowe reformy sądownictwa. Plan B to strategia obejścia weta prezydenckiego i przeprowadzenia reform bez zmiany ustaw za pomocą alternatywnych rozwiązań prawnych i politycznych, które nie wymagają podpisu prezydenta.
Znaczy następnego dnia, po momencie, kiedy prezydent zrobi weto albo skieruje to do tego pseudotrybunału, który oglądamy każdego dnia. Więc ten plan B jest.
Plan B jest całościowo przygotowany. Jednak minister Żurek odmówił ujawnienia jego szczegółów, stwierdzając, że nie da się sprowokować do ich ujawnienia. Na działania przewidziane w planie B była i jest zgoda koalicjantów.
No moim zdaniem nie będzie wyjścia, dlatego że zazwyczaj tak jest, że te plany ewentualnościowe, czyli co będzie, gdy prezydent zawetuje, no to już nie mamy innej drogi. Na przykład tej dotyczącej Krajowej Rady Sądownictwa. Znaczy, jeżeli się nie zmieni ustawa, wielu profesorów prawa mówi nam, należy stosować orzeczenia i konstytucję wprost. Jak patrzymy, jak budowało się reżimy w różnych krajach, w różnych okresach historycznych, to często było tak, że reżim dochodził do głosu Nawet nie zmieniał konstytucji. Myśmy mieli ten przykład, kiedy PiS rządził, tylko ustawami zmieniał ustrój. Nie zmieniając konstytucji, bo nie miał większości. Jeżeli tam pisało kadencja pierwszej prezes trwa tyle, KRS-u trwa tyle, to oni w ustawie mówią nie, trwa inaczej. Rozpędzamy legalną Krajową Radę. Od tego się zaczęło. Jeżeli mówimy wyroki trybunałów są publikowane i macie zaprzysiężyć trzech sędziów, to oni mówią nie, my sobie w nocy zaprzysiężymy swoich dublerów. Nie ma takiej opcji, dlatego że jeżeli ktoś chce ordynarnie łamać konstytucję, to proszę mi wierzyć, wtedy, kiedy niszczono Trybunał i KRS, złamano konstytucję. Zabezpieczeniem jest silne społeczeństwo obywatelskie i obywatele, którzy jak zobaczą, że władza polityczna przekracza wszelkie granice, to wychodzą na ulicę i mówią jej dość. Przez ten bardzo trudny czas, ośmioletni, to nie było tak, że wszyscy sędziowie byli na barykadzie, ale ja w sądzie, w którym byłem i w wielu innych sądach, ci, którzy walczyli o tą właśnie niezawisłość sędziowską, oni wiedzieli, że za nimi stoi milcząca większość. I ta milcząca większość dalej jest. I ona nie musi wychodzić na barykady. Wystarczy, że ona będzie nas wspierać. My będziemy gryźć trawę teraz przez te 2 lata, ale po to, żeby zreformować sądy.
Jak podają różne źródła, to głównym celem planu B może być reaktywacja starej Krajowej Rady Sądownictwa uchwałą Sejmu. Ministerstwo Sprawiedliwości rozważa wygaszenie obecnej neo-KRS i przywrócenie składu Rady sprzed 2018 roku, gdy sędziowie wybierali swoich przedstawicieli sami, a nie przez Sejm. Mechanizm polegałby na uchwale Sejmu, nie na nowelizacji ustawy, co pozwoliłoby ominąć prezydenta. Byli członkowie starej KRS mieliby wrócić, aby dokończyć przerwaną konstytucyjnie kadencję. Jednak eksperci przestrzegają, że nie ma podstawy prawnej dla takiego działania, a jego skuteczność mogłaby zostać natychmiast zakwestionowana. Wybory sędziowskie do KRS bez zmiany ustawy. W razie blokady ze strony prezydenta resort Żurka zakłada, że środowisko sędziowskie samo przeprowadzi wybory do nowej KRS, które Sejm większością głosów tylko zatwierdzi. Taka formuła pozwoliłaby ominąć ustawowy proces powołania i zneutralizować wpływ prezydenta na skład Rady. Nowa KRS przy końcu kadencji obecnej, maj 2026. Obecna kadencja członków KRS kończy się wiosną 2026 roku. Żurek planuje nie wysyłać wniosków sędziowskich do obecnej Rady i przeczekać, aż jej mandat wygaśnie, po czym odtworzyć nowy skład w duchu konstytucji sprzed reform PiS. Używanie rozporządzeń zamiast ustaw.
Minister wykorzystuje rozporządzenia do wprowadzania zmian w funkcjonowaniu sądów, na przykład w systemie losowania sędziów. Dzięki temu pomija etap podpisu prezydenta. Eksperci podkreślają jednak, że to ominięcie ustawowego trybu i może być niekonstytucyjne. Gdzie są aresztowania? Młyny sprawiedliwości mielą powoli. W kwestii rozliczania poprzedników Morawiecki, Sasin, Ziobro, Obajtek, minister Żurek uspokaja emocje i zarazem stawia sprawę jasno.
Mamy rzeczywiście tak, że skazaną mamy na razie małą emis prawomocnie z afery hejterskiej. Skazanego mamy byłego ministra zdrowia, ale to są proste sprawy. Natomiast wszystkie sprawy aferowe, tak jakby pan zobaczył, jak wyglądają szafy z aktami, one trwają długo, dlatego że my dochowujemy procedur. Akty oskarżenia trafiają do sądów. To jest to, że ludzie, którzy są przywiązani do praworządności, nie pójdą na skróty. Ja 2 miesiące jestem w ministerstwie, zmienia się bardzo dużo, więc obiecuję panu, że za pół roku, jak przyjdę, to przyniosę panu gotową listę aktów oskarżenia.
Na koniec minister Żurek ujawnił, co zamierza robić po zakończeniu misji. Jego marzeniem jest przenieść się w Bieszczady, choć jest wielozawodowcem, ukończył technikum leśne i ma uprawnienia pilarza.
Moim marzeniem zawsze było przenieść się w Bieszczady, bo tam jest takie miejsce, które uwielbiam.
Nie, do sądu.
A jak pan wie, ja jestem wielozawodowcem, dlatego że skończyłem technikum leśne, mam, że tak powiem, uprawnienia pilarza.
Będzie pan leśnikiem.
Nie, leśnikiem już nie będę, dlatego że po tylu latach, nie, myślę, że jest tyle rzeczy dla prawnika do pracy.
Drwalem.
Poza tym mamy dalej głód rąk do pracy, więc ja się nigdy nie boję tego, co będę robił.
Czyli chce pan pojechać w Bieszczady.
Znaczy, chciałbym, że tak powiem, koniec mojego życia zawodowego w jakiś sposób związać z Bieszczadami. Czy to się da zrobić?
Ale do sądu pan nie wróci?
Tego nie wiem. Czy wie pan, to ja bardzo ciężko pracowałem na to, żeby zostać sędzią. Nie jestem z rodziny prawników. Ojciec był elektrykiem, matka nauczycielką. Nie miałem żadnych, że tak powiem, ciotek, wujków, którzy by, że tak powiem, pchali albo ciągnęli, tylko do wszystkiego doszedłem sam. Więc to było spełnienie w jakiś sposób moje takich marzeń zawodowych i to była naprawdę bardzo ciekawa praca. Nie sądzę, żeby to było możliwe. Gdyby to było możliwe i gdybym nie został takim rasowym politykiem, tylko fachowcem, który zmienia wymiar sprawiedliwości, to myślę, że droga stałaby otworem.
Czyli rozumiem, że rozważa pan również pozostanie zawodowym politykiem już po tym doświadczeniu reformowania praworządności.
Wie pan, może być tak, że obywatel, który przyjdzie do sądu i miałby usiąść na sali rozpraw, który sądziłbym sędzia Żurek, by powiedział, zastanawiam się, on był w określonej partii, czy on da mi niezależność. Gdyby było tak, że byłbym tak postrzegany, to obiektywnie nie chcę się za to wtedy zabierać, bo to by było nie w porządku wobec obywateli. Sędzia musi być apolityczny.